Nie pozwalają mi zarabiać pieniędzy. Nie pozwalają wam wpłacać. Każą wam, że 30 dni macie nie wpłacać. Ja będę tu siedział z wami przez 30 dni za damkę, a moje dziecko potem powie mi po 30 dniach, tata, ale my nie mamy z czego zapłacić. Albo pani mi powie, że my nie mamy z czego zapłacić. Ogromne. Bo godzina kosztuje 150 zł. A co ty myślisz, że to ma być jedna godzina na miesiąc? To on za 50 lat dojdzie do siebie, albo czegokolwiek się nauczy. Ile ja mogę zarobić? I ty mi powiesz, że ja nie powinienem zarabiać, że ja nie mogę zarabiać, ja nie powinienem zarabiać, bo mi się nie należy? Mi się bardzo należy. Mojemu dziecku się należy. Mojemu dziecku się należy. A ty nie masz prawa zabraniać innym wpłacania pieniędzy. Jeżeli chcą, to niech wpłacają. Ja sam wiem i decyduję, jestem dorosły i decyduję, na co te pieniądze przeznaczyć. Mi pomagają. Wyglądać, że mi się nic nie należy, to ja dziękuję. To bierzcie się sami, idźcie sobie do takich, którzy mogą, którzy nie mają obowiązków rodzinnych i życiowych. I oni sobie jeżdżą, za ich kanały zarabiają po kilkanaście tysięcy. Bułeczkę chcesz? Zaraz ci dam. Idź, zaraz ci dam, przyniosę ci zaraz z kuchni. Kilkanaście tysięcy miesięcznie. 30, 50 tysięcy. Tak, to są realne zarobki. To są realne zarobki. I one nie muszą się prosić. Data donata. One nie muszą się, ale oni nie mają zobowiązań. Oni jeżdżą, mogą sobie jeździć. Mogą jeździć tydzień czy dwa i potem 3 tygodnie mieć spokój, siedzieć, składać te materiały i o tym opowiadać. I na tym zarobią, na tych materiałach. Ale mi się nie należy. Mi się nic nie należy. Mi się... O, ten znowu na dziecko żebrze, znowu na dziecko żebrze. Zobacz, ile ludzi potrzebuje pieniędzy w internecie. Ile ludzi żebrze w internecie. Ile ludzi potrzebuje pomocy, ile ludzi szuka pomocy, szuka nadziei. A ty mówisz, że komuś się nie należy. Ale tobie się należy. Tobie się wszystko należy. Nikomu innemu się nie należy, tylko tobie się właśnie należy. Bo ja nie mówię, nie płaćcie temu, nie dajcie. Mnie to nie interesuje, ile ktoś zarabia. Ja nawet często tutaj nawet, przepraszam, nawet promuję kanał naszej koleżanki, która miała 400 zł, a teraz ma 5000 już na kanale. 5000. I to jest rewelacja.